Stadionowe trybuny zapełniają się. Dziś zobaczymy mecz, który znakomicie się zapowiada. Emocji nie powinno nam zabraknąć. Śląsk Wrocław zmierzy się z Jagiellonią Białystok. To już za moment. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Pracować będą dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że spędzimy razem najbliższe półtorej godziny. Już za chwilę mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Drużyna Śląska Wrocław zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Popatrzmy, jak dzisiaj prezentuje się jedenastka Śląska Wrocław. Chyba będą grać ustawieniem 1-5-4-1, Jacku.
Na to się Tomek zanosi. Pytanie tylko, co to dokładnie oznacza? Czy defensywną grę z nastawieniem na kontry z użyciem bocznych obrońców, czy też elastyczne ustawienie, w którym zobaczymy raczej graczy wahadłowych? No ale o tym przekonamy się już niebawem.
Spójrzmy teraz, jakim składem gra dzisiaj Jagiellonia Białystok. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu 1-5-3-2, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Taras Romańczuk. Jesus Imaz. Romańczuk. Gol! Co za bramka! Że też się zdecydował z takiej odległości na strzał.
Teraz widzimy, jak z daleka padł strzał, który zatrzymał się dopiero w siatce. Cóż, takiego uderzenia tylko pozazdrościć.
Prowadzą zatem 1-0. Po co tak zagrywał Romańczuk? Sprezentował piłkę rywalom. Romańczuk. Faul na piłkarzu Śląska, ale jest decyzja. Gramy dalej. Podanie do Exposito. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Szkoda, wyglądało obiecująco. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Piłka do Tarasa Romańczuka. Dobra interwencja, strzał gorszy. Ależ bomba! Ale bardzo, bardzo pewna interwencja bramkarza. Bez problemu. Jesus Imaz. Teraz bardzo cierpliwie, spokojnie budują tę akcję. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Taras Romańczuk. Brawo, rzucił się gdzie trzeba i kiedy trzeba. Co się odwlecze, to nie uciecze. W tym przypadku nie uciecze żółta kartka od pani arbiter. Krótkie wybicie, podanie do kolegi. I teraz próbuje szczęścia. Co za gol, ależ przymierzył! Ależ uderzył, pokonuje bramkarza z dystansu.
Spójrzmy raz jeszcze, jak doszło do zakończenia tej akcji i dlaczego strzał z dystansu to był znakomity pomysł.
No to mamy 2-0.
Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Exposito? No nie, widziałem już tę piłkę w bramce. Jak to nie weszło?
Tutaj decydowała nie tyle dobra obrona, co raczej fatalny strzał. Zawodnikom Jagiellonii niezwykle trudno odebrać piłkę, rywale właśnie tego doświadczają. Nie jest więc zaskoczeniem wynik, jaki widnieje na tablicy. Dyktują tutaj tempo, stwarzają sobie sporo okazji, a do tego imponują skutecznością. Rywale wyglądają na bezradnych i zdziwię się, jeśli zdołają wrócić do gry.
A tymczasem mamy kolejny przykład ich dominacji. Jagiellonia coraz bliżej bramki. Co teraz zrobią? Do Tarasa Romańczuka. Pokazują teraz cierpliwość w budowaniu akcji. Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu.
W tej sytuacji i kibicom, i nam wydawało się, że piłka wpadnie, tymczasem los chciał inaczej.
Piłka wybita, ale wciąż może być groźnie. Prosto w ręce bramkarza. Łatwo wyłapał piłkę. Wygląda na to, że goście na przerwę zejdą z wyraźną przewagą.
Nic dodać, nic ująć. Dwubramkowe prowadzenie odpowiada ich przewadze na boisku. Świetnie się patrzy na ich grę, nie pozwalają rywalowi na zbyt wiele. Cały czas trzymają rękę na pulsie. Na przerwę zejdą w dobrych nastrojach.
Tak się powinno stopować ataki rywala. Taras Romańczuk. Piłka chodzi sobie między nimi spokojnie, jak po sznurku, a czas płynie. Taras Romańczuk. Znakomite, długie podanie.
Niezgodne z przepisami to zagranie. Odgwizdany rzut wolny. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Jagiellonia oddaje piłkę rywalom. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Strata teraz. Piłka w posiadaniu Śląska, coraz bliżej bramki. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. I to jest strata Śląska. Kubicki. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Taka okazja! Przedarł się pod bramkę. I tak to zepsuł.
Będzie to sobie wyrzucał. Taka sposobność może się szybko nie powtórzyć. Tymczasem pokpił to koncertowo.
Jarosław Kubicki. Tak! Co on teraz zrobił? Z takiej odległości!
Teraz powtórki pokazują, dlaczego warto na treningach ćwiczyć strzały z dystansu. Dla takich chwil warto, dla takich goli.
W tej chwili wynik brzmi 3-0. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Nieczyste wejście. Myślę, że kwalifikowało się na kartkę. Zobaczymy, co na to pani sędzia. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Co zrobi Exposito? Oj nie, na taki strzał najlepiej chyba, Jacku, spuścić zasłonę milczenia.
Ha, to uderzenie ewidentnie może trafić do internetu, ale nie będzie to kategoria najlepsze strzały tygodnia. Oględnie powiedzmy, że nie było blisko.
Romańczuk. I akcja zastopowana.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. No, piękna, ważna interwencja. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Taras Romanczuk. Piłka krąży między nimi. Nie spieszą się nigdzie teraz z atakiem.
Na trybunach słychać gwizdy i inne objawy niezadowolenia kibiców, ale trudno się temu dziwić, bo to występy zdecydowanie poniżej możliwości. Przegrywają i to nie oni prowadzą grę w tym spotkaniu.
Tak, trzeba się było trochę wysilić przy tym strzale. Erik Exposito. Dobry teraz atak na piłkę. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Niestety dla nich to jest offside.
Ech, szkoda, że to podanie nie nastąpiło kapkę później, bo wtedy udałoby się uniknąć pozycji spalonej. Może wyciągną z tego wnioski.
Petr Schwarz. Odważnie i skutecznie. Brawo! Ekipa gości przyjechała tu i poszła jak po swoje. Mecz jest już w zasadzie rozstrzygnięty, mimo że na zegarze zostało parę minut.
Co tu dużo mówić, oglądamy w ich wykonaniu fantastyczny mecz i aż szkoda, że on się już kończy, bo taki koncert piłkarskiego kunsztu okraszony tyloma bramkami chciałoby się oglądać jeszcze długo.
Nici z tej akcji. Aut dla drużyny przeciwnej.
I po tym wejściu sędzia przyznała rzut wolny. Jesus Imaz. Próba odbioru i przerwany atak. Jest coraz bliżej pola karnego. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. Powstrzymuje strzał. Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na 11 metr. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne. Na tablicy wyników 3-1. Kubicki bardzo umiejętnie kupują sobie czas. Czy też, jak to się mówi, szanują piłkę. Czekają, aż mecz dobiegnie końca. Zrobili swoje, z poczuciem zadowolenia wymieniają teraz podania. Dobra centra w szesnastkę. Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa dodatkowo 2 minuty. Olsen. Schwarz. Dobre podanie, może być groźnie. Świetnie zastawia się. Złapią kontakt! Udana interwencja. Tu już było na... I oto mamy koniec meczu. Ekipa gości zdobywa dzisiaj 3 punkty.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze, Tomku. Dwie bramki przewagi świadczą same za siebie.